Istnieje pewien dziwny paradoks w dzisiejszych relacjach. Im bardziej ludzie pragną być kochani, tym bardziej tracą własny urok. Starają się udowodnić swoją wartość przez dawanie, przez gotowość, przez ciągłą obecność. Zawsze odpowiadają na wiadomości, zawsze czekają, zawsze są dostępni. Ale im bardziej to robią, tym mniej ich obecność znaczy. Niccolo Machiavelli, człowiek, który pisał o władzy i polityce, prawdopodobnie uśmiechnąłby się gorzko, widząc, jak współczesny człowiek sam obniża swoją wartość w tych niewinnych grach miłosnych. Bo według niego władza nie polega na tym, co masz, ale na tym, co inni czują, że masz. I w świecie emocji ta zasada działa tak samo bezbłędnie. To, co sprawia, że ktoś jest naprawdę wartościowy, nie jest tylko jego wnętrzem, ale tym, jak to wnętrze jest postrzegane. Możesz być dobry, ciekawy, głęboki, ale jeśli ktoś nie musi się starać, by mieć twoją obecność, nie będzie czuł potrzeby, by ją chronić. W polityce Machiavelli pisał, że władza znika, gdy władca traci strach, który inni wobec niego czują. W relacjach uczuciowych ta zasada przybiera subtelniejszą formę. Kiedy tracisz swoją rzadkość, tracisz też wpływ. Nikt nie docenia róży, która kwitnie przez cały rok. Doceni ją dopiero wtedy, gdy zniknie z pola widzenia. Znam pewnego człowieka, nazwijmy go Davidem. David zawsze był obok swojej partnerki. Zawsze. Myślał, że jego ciągła troska daje jej poczucie bezpieczeństwa. Ale stało się odwrotnie. Ona zaczęła się dusić, a potem obojętniać. Dopiero gdy David się wycofał, poczuła pustkę, którą po sobie zostawił. To właśnie wtedy zrozumiałem, o czym pisał Machiavelli. Nie chodzi o samą obecność, ale o sztukę obecności z granicami. My często mylimy dobroć z przewidywalnością, ale Machiavelli wiedział jedno. Wszystko, co bardzo łatwo dostępne, traci swoją wagę. Osoba, która zawsze się zgadza, zawsze jest, zawsze odpowiada, przestaje być wyborem, staje się oczywistością. A rzeczy oczywiste nigdy nie są cenne. W polityce Machiavelli radził władcom, by inni pragnęli ich uwagi, a nie przyzwyczaili się do niej. W relacjach oznacza to wiedzieć, kiedy się wycofać, kiedy zamilknąć i kiedy pozwolić, by ktoś sam poczuł twoją nieobecność. Bo to właśnie ta pustka napina emocje, uruchamia wyobraźnię i sprawia, że ktoś zadaje sobie pytanie, co on myśli, co ona robi, dlaczego ich tu nie ma.
Prawdziwa siła leży w kontroli swojej energii obecności. Nie chodzi o manipulację, lecz o przypomnienie światu, że nie istniejesz po to, by być konsumowany bez końca. Czasem to właśnie nieobecność jest najsubtelniejszym sposobem, by chronić swoją godność. Kiedy przestajesz rozdawać swoją uwagę jak coś nieskończonego, zmuszasz innych, by zauważyli jej wartość. Stajesz się ciszą w ich myślach, nie głośną, ale nie do zapomnienia. Bo nic nie zostaje w pamięci tak długo, jak brak czegoś, co kiedyś sprawiało, że czuli się żywi. W epoce, w której każdy może dotrzeć do każdego kilkoma kliknięciami, nieobecność staje się aktem buntu. Ale Machiavelli powiedziałby, to właśnie ten bunt jest źródłem prawdziwej siły. Kiedy odważysz się wyjść z błędnego koła dostępności, odzyskujesz prawo do wyceniania samego siebie. Bo nikt nie doceni światła, jeśli nie doświadczyło ciemności. I nikt cię nie będzie pragnął, jeśli twoja obecność nigdy nie nauczyła się odchodzić. Jest pewna prawda, której większość z nas nie chce przyjąć. Ludzie nie pamiętają cię dlatego, że jesteś dobry. Pamiętają cię dlatego, że poruszyłeś w nich emocje i zniknąłeś dokładnie wtedy, zanim to wrażenie zdążyło zblaknąć. Machiavelli rozumiał tę zasadę doskonale, choć pisał w kontekście polityki. W książce Książę powiedział, że mądry władca powinien pojawiać się jak symbol, nie jak towarzysz codzienności, bo zbyt wielka bliskość rodzi przeciętność. Kiedy jesteśmy przy kimś zbyt długo, oni przestają nas widzieć. Nie dlatego, że zniknęliśmy, ale dlatego, że staliśmy się tłem ich życia, a tło nigdy nie ma władzy. W relacjach osobistych ten mechanizm widać jak na dłoni. Pewna kobieta opowiedziała mi kiedyś, że kochała mężczyznę, który sprawiał, że czuła się naprawdę zauważona. Nie pisał codziennie, nie mówił zbyt wiele, ale gdy się pojawiał, świat na chwilę się zatrzymywał. Jego spojrzenie, skupienie, sposób, w jaki słuchał, to zostawało w niej na długo, a potem znikał. Nie po to, by karać, nie po to, by manipulować, po prostu miał własne życie, własne cele, własne ideały. I to właśnie jego nieobecność sprawiła, że zaczęła rozumieć, jak bardzo nie doceniała jego obecności. Kiedy go zabrakło, wszystko inne wydawało się puste. To jest właśnie sztuka Machiavelliego w życiu osobistym. Pojawić się z siłą i odejść w ciszy.
Nieobecność nie jest chłodną pustką. To przestrzeń, w której zaczyna działać świadomość. Gdy nie ma cię obok, druga osoba zaczyna myśleć, wyobrażać sobie, a czasem nawet idealizować. Człowiek rzadko tęskni za tym, co ma. Tęskni za tym, co właśnie utracił. Tak jak w polityce, gdy władca znika, lud nagle uświadamia sobie, jaką stabilność dawał jego rząd. W uczuciach jest tak samo. Dopiero gdy się wycofasz, drugi człowiek zaczyna czuć, ile naprawdę znaczyła twoja obecność. Machiavelli mawiał: nigdy nie dawaj ludziom wszystkiego, czego pragną. Zostaw im odrobinie braku, żeby chcieli wrócić. W miłości to nie gra, nie manipulacja, to umiejętność zachowania tajemnicy, tego małego, nieuchwytnego fragmentu, który zmusza drugą osobę do domysłów, do ciekawości, do pragnienia. Bo kiedy oddasz wszystko, zabijasz chęć odkrywania, a to właśnie odkrywanie jest źródłem pożądania. Nie uroda zatrzymuje ludzi przy tobie, lecz tajemnica, która ją otacza. Nie sama miłość, lecz odległość, która sprawia, że miłość wciąż ma coś do odkrycia. Ktoś zapytał mnie kiedyś, a jeśli nie chcę grać w żadne gry, jeśli po prostu chcę kochać prawdziwie? Powiedziałem, kochać prawdziwie nie znaczy rezygnować z własnej struktury wartości. Nawet największy artysta nie może występować bez przerwy, bo ciągła obecność zabija magię. Każda piękna melodia potrzebuje ciszy, by mogła zabrzmieć pełniejsza. W relacjach ta cisza jest właśnie nieobecność. To w niej druga osoba może usłyszeć echo twojej duszy. Jeśli jesteś zawsze, twojego echa już nie słychać. Ludzie, którzy rozumieją Machiavelliego, nie boją się być postrzegani jako chłodni. Wiedzą, że w grze emocji dystans jest formą szacunku. Nie tylko wobec siebie, ale i wobec drugiego człowieka. Bo jeśli naprawdę kogoś cenisz, nie chcesz, by twoja obecność stała się dla niego ciężarem. Wiesz, kiedy się cofnąć, by chronić wspólne uczucia. Jak ogień. Bez powietrza zgaśnie, ale zbyt wiele wiatru też go zabije. Pomiędzy tymi skrajnościami istnieje sztuka równowagi, sztuka władzy i uczuć. To właśnie Machiavelli nazywał subtelnością kontroli. W świecie, w którym wszyscy się ciągle pokazują, mówią, udowadniają, że istnieją, umiejętność znikania stała się formą siły.
Ten, kto potrafi milczeć wśród hałasu, ten, kto potrafi się wycofać, gdy inni wołają o uwagę, to on naprawdę panuje nad rytmem gry. Bo w swojej najgłębszej warstwie Machiavelli nie uczy nas, jak kontrolować innych, uczy nas, jak kontrolować siebie, swoje pragnienie bycia zauważonym, wysłuchanym, docenionym.
Kiedy człowiek znika, pierwsze, co się pojawia, to nie tęsknota, lecz pustka w świadomości. Ludzki umysł został stworzony, by reagować gwałtownie na brak. Gdy coś, co było znane i bliskie, nagle znika, umysł natychmiast próbuje wypełnić tę przestrzeń. Pytaniami, wspomnieniami, wyobraźnią. I właśnie w tej pustce rodzi się pragnienie. Machiavelli może nigdy nie używał słowa psychologia, ale rozumiał doskonale, że prawdziwa siła nie leży w samym działaniu, lecz w reakcji, jaką to działanie wywołuje. Jeden krok w tył, zrobiony we właściwym momencie, potrafi poruszyć więcej niż sto kroków naprzód. W jednym ze słynnych eksperymentów psychologicznych naukowcy odkryli, że ludzie bardziej cenią to, czego nie mogą mieć od razu. Kiedy ktoś oglądał to samo zdjęcie wielokrotnie, jego zainteresowanie stopniowo malało. Ale gdy zdjęcie zostało zabrane, zainteresowanie gwałtownie rosło. Ten sam mechanizm działa w relacjach. Kiedy jesteś zawsze obecny, twoja obecność staje się oczywista, a mózg, który lubi oszczędzać energię, przestaje reagować emocjonalnie na to, co oczywiste. Lecz gdy znikasz, drugi człowiek musi znów pracować, zaczyna myśleć, wspominać, analizować. I to właśnie ten proces ożywia uczucia na nowo. Nieobecność nie osłabia więzi, ona ją odradza. Mój przyjaciel przeżył to na własnej skórze. Był młodym przedsiębiorcą, zajętym, ale bardzo zakochanym. Kiedy jego relacja zaczęła gasnąć, nie próbował jej ratować prezentami ani wiadomościami. Zamiast tego wycofał się. Powiedział mi: zrozumiałem, że próbowałem udowodnić swoją wartość ciągłą obecnością, ale jeśli ta obecność naprawdę ma wartość, nie muszę jej przeceniać. Przestał się starać, a zaczął żyć. Skupił się na pracy, na rozwoju, na sobie i wtedy stało się coś niezwykłego. Ona zaczęła tęsknić. Zaczęła szukać kontaktu, bo nagle świat bez niego stał się pusty.
Ich historia nie była sztuczką, była dowodem pewnej zasady. Człowiek nie ceni tego, czego nie może stracić. Machiavelli nazwałby to sztuką zarządzania percepcją, umiejętnością kierowaniem tym, jak inni nas postrzegają. W polityce pisał, że władca powinien wiedzieć, kiedy się pokazać, a kiedy zniknąć z oczu poddanych, bo zbyt częsta obecność odbiera majestat. W relacjach ten sam mechanizm przybiera inną formę. Jeśli jesteś zawsze dostępny, tracisz głębię. Jeśli wiesz, kiedy zamilknąć, każde twoje słowo nabiera znaczenia. Obecność z dyscypliną tworzy rzadkość, a rzadkość zawsze niesie wartość. To paradoks naszych czasów. W erze mediów społecznościowych, gdzie każdy krzyczy „patrz na mnie”, celowa nieobecność staje się nową formą władzy psychologicznej. Kiedy nie wystawiasz się ciągle na pokaz, tworzysz wokół siebie strefę niejasności, a ta strefa działa jak magnes, budzi ciekawość, rozbudza wyobraźnię, sprawia, że ludzie przypisują ci cechy, których nawet nie masz. I właśnie tam odzyskujesz wpływ, nie przez hałas, lecz przez ciszę, która ma swój ciężar. Machiavelli pisał: mądry człowiek wie, kiedy mówić i wie, że czasem cisza jest najpotężniejszym słowem. W świecie ciągłej łączności cisza staje się strategią tych, którzy znają własną wartość. Ale nie każdy potrafi to zrobić. Nieobecność wymaga siły wewnętrznej, bo sprzeciwia się naszemu instynktowi, potrzebie bycia widzianym. Boimy się, że jeśli zamilkniemy, zostaniemy zapomniani, ale jak przypomniałby Machiavelli, to właśnie ten strach przed zapomnieniem najczęściej sprawia, że naprawdę znikamy. Kiedy kurczowo się trzymasz, tracisz ciężar. Kiedy umiesz odpuścić, ciężar wraca. W świadomym wycofaniu pojawia się nowy rodzaj siły, taki, który przyciąga zamiast gonić. Kto rozumie sztukę nieobecności, nie musi udowadniać swojej wartości, bo sam jest wartością. Nie próbuje być zapamiętany, bo wie, że pamięć nie rodzi się z ciągłości, lecz z przerwy pełnej znaczenia. Tak jak muzyka nie porusza bez ciszy między nutami, tak człowiek nie może być naprawdę kochany, jeśli nie wie, kiedy zniknąć. I może właśnie to Machiavelli chciał nam powiedzieć. Czasem zniknięcie we właściwym momencie jest silniejsze niż najdłuższa obecność.
Machiavelli zawsze wierzył, że siła nie tkwi w tym, ile masz, lecz w tym, jak pozwalasz, by inni odczuwali to, co masz. W Księciu podkreśla, że przywódca nie musi ciągle działać. Czasem wystarczy stworzyć iluzję działania i władza się utrzymuje. Brzmi to chłodno, ale to głęboka zasada ludzkiej psychiki. Nie pragniemy tego, co już w pełni dostępne, lecz tego, co celowo jest ograniczone. Gdy wszystko można mieć łatwo, pragnienie gaśnie. Gdy coś staje się rzadkie, natychmiast budzi poczucie wartości. I dlatego sztuka nieobecności nie jest tylko strategią w relacjach. To zarządzanie percepcją własnej wartości. Spójrz na luksusowe marki. Nie mówią: kup nas teraz, ale sprawiają, że musisz poczekać, dowieść, że jesteś godny. Rozumieją, że niedobór nie tylko podnosi wartość ekonomiczną, ale budzi w kliencie poczucie przywileju. Relacje międzyludzkie działają tak samo. Gdy jesteś zawsze dostępny, odbierasz drugiej osobie okazję, by się starała, a bez starań nie ma czemu być wdzięczności. Machiavelli powiedziałby: jeśli chcesz być szanowany, nie pozwól, by twoja obecność stała się czymś oczywistym. Bo nikt nie szanuje czegoś, co uważa za pewne. Pamiętam historię Julii, artystki. Niepiękna w sposób krzykliwy, lecz coś w niej intrygującego. Nie publikowała ciągle, nie odsłaniała całego swojego życia. Ale kiedy się pojawiała, nosiła ze sobą aurę innego wymiaru, innej głębi. Jakby świat wokół niej zwalniał. Julia kiedyś powiedziała: nie próbuję sprawić, by mnie pamiętano. Staram się, by każdym razem, gdy się pojawiam, było warto mnie pamiętać. To esencja Machiavelliego. Nie liczy się ilość, lecz ciężar obecności. W psychologii społecznej istnieje efekt zwany efektem niedoboru, scarcity effect. Im coś rzadsze, tym bardziej cenione. Ale niewielu zdaje sobie sprawę, że niedobór nie zawsze wynika z ilości, lecz z intensywności doświadczenia emocjonalnego. Można widzieć kogoś codziennie, ale jeśli każde spotkanie niesie nową warstwę emocji, wciąż jesteś rzadki. Natomiast jeśli obecność staje się przewidywalna, płaska, nawet sporadyczne spotkania mogą utracić znaczenie. Machiavelli, gdyby żył dziś, powiedziałby: to nie częstotliwość decyduje, lecz energia obecności. Kilka przemyślanych gestów w odpowiednim momencie może sprawić, że ludzie będą wierzyć przez lata. Osoba, która wie, kiedy być obecną, zapada w pamięć, nawet jeśli była blisko tylko chwilę.
Często boimy się dystansu. Zakładamy, że niszczy więź, ale prawda jest inna. Dystans nie niszczy, mierzy głębię. Jeśli nieobecność sprawia, że relacja gaśnie, to znak, że nigdy nie była naprawdę silna. Machiavelli spojrzałby na to i powiedział: kiedy znikasz i nikt się nie orientuje, otrzymujesz dar, prawdę, bo wtedy wiesz, kto cię naprawdę docenia, a kto po prostu korzysta z łatwo dostępnej obecności. Zauważ, tych, którzy mają prawdziwą charyzmę, nie muszą łapać uwagi. Uwaga sama przychodzi. Rozumieją, że najcenniejszą energią nie jest bycie obecnym zawsze, lecz umiejętność kontrolować, kiedy być obecnym. Machiavelli pisze: mądry książę pozwoli, żeby inni przychodzili do niego, nigdy sam nie pójdzie pierwszy. To nie tylko maksyma dworska. Dotyczy uczuć. Jeśli pozwalasz, by inni szukali ciebie, uczysz ich, jak bardzo jesteś ważny. Kiedy ciągle biegniesz, dajesz im znać, że jesteś dostępny zawsze, a wtedy brak ci wyjątkowości. Paradoks. Im bardziej chcesz być widziany, tym bardziej jesteś niewidzialny. Dopiero gdy odważysz się krok w tył, sprawiasz, że ktoś odwróci głowę. Ludzie są przyciągani przez to, co trudno do uchwycenia, przez niedomówienia, przez to, co nie jest wypowiedziane. Tak jak w obrazie, ciemność nadaje światłu głębi. Jeśli jesteś zawsze światłem, oczy się męczą, lśnienie nuży, a obraz traci kontury. Ale jeśli umiesz pozwolić, by wokół była ciemność, światło, ty stajesz się wyraźny jak nigdy.
Na końcu Machiavelli nigdy nie chciał nauczyć nas jedynie manipulacji. Jego prawdziwa lekcja dotyczy dyscypliny wewnętrznej, tej, która chroni nas przed zgubieniem siebie w niekończącym się pragnieniu bycia kochanym, zauważonym, docenionym. W świecie, w którym każdy boi się zostać zapomniany, odwaga zniknięcia nie jest oznaką słabości, lecz dowodem głębokiego zrozumienia własnej wartości. Nieobecność, jeśli jest świadoma, nie jest narzędziem manipulacji, jest językiem godności. Mówi: nie muszę być tu zawsze, by mieć wartość. Jestem sobą nawet wtedy, gdy mnie nie widzisz. Machiavelli pisał, że mądry władca wie, kiedy pozwolić innym wierzyć, że go potrzebują. W miłości i w życiu oznacza to jedno. Nie musisz nikogo zmuszać, by cię kochał. Wystarczy, że żyjesz w taki sposób, by twoja nieobecność pozostawiała w świecie ciszę, której nie da się wypełnić. To nie gra, to siła świadomej obecności. Kiedy przestajesz próbować udowadniać swoją wartość, ludzie zaczynają ją odkrywać sami. A wszystko, co odkryte samodzielnie, zostaje w sercu na dłużej niż to, co wymuszone słowem.
Pamiętam historię Ethana, fotografa. Kiedyś kochał zbyt intensywnie, zawsze chciał, by ukochana czuła jego miłość w każdej sekundzie. Rezygnował z pracy, zmieniał plany, poświęcał siebie. Ale każdy związek kończył się tak samo. Ona odchodziła, a on zostawał pusty. Pewnego dnia zrozumiał, że żył jak ktoś, kto panicznie boi się zostać zapomniany. Więc przestał. Wyjechał sam, fotografował, milczał. Nie pisał już co godzinę, nie udowadniał miłości swoją obecnością. Po raz pierwszy cisza nie bolała. I tedy świat sam zaczął go szukać. Dzwoniła była ukochana, pojawiały się nowe zlecenia, znajomi pytali, gdzie się podział. Nie dlatego, że zmienił zachowanie, lecz dlatego, że zmieniła się energia jego obecności. Nie był już tym, który goni, był tym, którego się szuka. To jest sedno Machiavellego. Kto panuje nad dystansem, ten panuje nad emocjami. Nie tylko cudzymi, ale przede wszystkim nad własnymi. Kiedy wiesz, że nie musisz być ciągle obecny, by istnieć w świadomości innych, stajesz się wolny. A wolność, mówił Machiavelli, jest najwyższą formą władzy. Nieobecność nie zabija miłości. Ona ją oczyszcza. Oddziela przywiązanie od prawdziwego uczucia, złudzenie od zrozumienia. Kto ci naprawdę kocha, nie potrzebuje twojej twarzy przed oczami, by cię czuć. Czuje cię w pustce, którą zostawiasz, w milczeniu, które ma kształt twojego imienia. I to właśnie takie uczucie jest najtrwalsze, bo nie zależy od obecności, lecz od śladu, jaki pozostawiasz w ich świecie. Sztuka nieobecności dotyczy nie tylko miłości. Dotyczy wszystkiego – pracy, twórczości, przywództwa. Prawdziwy artysta wie, że nie stworzy nic wielkiego, jeśli nigdy nie odłączy się od zgiełku. Prawdziwy lider wie, że jego siła nie tkwi w mówieniu, lecz w momentach ciszy, które zmuszają innych do refleksji. Nieobecność nie jest brakiem, jest przestrzenią, w której rodzi się świadomość. Mistrzowie zawsze to rozumieli, nauczają nie tylko słowem, ale i również milczeniem, które zostaje długo po tym, gdy ich głos ucichnie. I może to właśnie chciał powiedzieć Machiavelli współczesnemu światu. Jeśli chcesz być zapamiętany, nie staraj się być częściej, staraj się być głębiej i wiedz, kiedy się wycofać. Nie bój się zapomnienia. Bój się jedynie tego, że staniesz się kimś, kto zawsze jest obecny, a mimo to nikt już go nie czuje,
Pozwól, by twoja nieobecność stała się najuczciwszym testem dla relacji i świata. Kto o tobie pamięta, ten naprawdę cię ceni. Kto zapomina, nigdy cię nie widział takim, jakim jesteś. I ostatnia lekcja, prosta, lecz potężna. Nie mierz swojej siły liczbą obecności, lecz głębokością ciszy, jaka zostaje, gdy odchodzisz. Bo czasem to właśnie sposób, w jaki znikasz, jest najpiękniejszym dowodem na to, że naprawdę byłeś.